Tu Polska, to następny odcinek z mojej kolekcji kart. Tutaj mamy McTominaya, Wan-Bissakę, Petera Schmeichela, Rafael Varana, Jadona Sancho, Wan-Bissakę oraz Malasię i Eriksena. Mamy też Rafael Varana, Jadona Sancho, Diogo Dalota, kolejnego Rafael Varana, De Gea, Bailey'ego, De Gea, McTominaya i Harry'ego Maguire'a. Mamy Tomiyasu z Arsenału, Zinchenko też z Arsenału. Mamy Sambiego i znaczek Arsenału i skład Arsenału. Mamy też Kościelnego, Alexa i Jacka z 2014. Teraz West Ham. Kurt Zouma, Souček, Coufal, Johnson, Souček, Antonio, Ben Rahma. Tu jest Limited Edition Trent Alexander-Arnold, Roberto Firmino, Thiago, Diogo Jota, znaczek Liverpoolu, Trent Alexander-Arnold, Diaz, Van Dijk, Alisson Limited Edition, Trent, Van Dijk, Matip, Eliota, Robertsona, Fabinho, Konate, Thiago, Thiago. Teraz Tottenham. Mamy tak, Rodrigo, Hugh Mixona, Richarlisona, Sona, znaczek Tottenhamu, Romero, Diera, Kane'a i Hugo Llorisa. Do part 3.